Nowa informacja. Zmarł Andrzej Frankowski, czołowy zawodnik i działacz sportu motocyklowego Kieleckiego Okręgu Polskiego Związku Motorowego. Jego kariera sportowa rozpoczęła się w drugiej połowie lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Był zawodnikiem Międzyzakładowego Klubu Sportowego Korona Kielce, w którego barwach wielokrotnie zdobywał tytuł Mistrza Polski w motocyklowych rajdach enduro. Był także członkiem kadry narodowej na Mistrzostwach Świata w tej trudnej dyscyplinie sportu. Po zakończeniu kariery sportowej został aktywnym działaczem powstałego w latach dziewięćdziesiątych Kieleckiego Towarzystwa Motorowego Nowi Korona Kielce. Przez wiele kadencji był wiceprezesem klubu, a także wiceprezesem do spraw sportu Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego w Kielcach. Jego aktywność została ograniczona przez ciężką chorobę, z którą zmagał się w ostatnich latach. Andrzej Frankowski miał sześćdziesiąt sześć lat. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.